Jakbym mogła, czy pani może pamięta, jak ja teraz piszę, albo pani dobrze, to ja zaraz
Wartościowe. Strony. No. Albo wszystkim, albo nikomu.
Kandyduje pan do Europarlamentu.
Tak.
My mamy pewne oczekiwania wobec takich kandydatów, ale co pan przewiduje? Czym nas pan zaskoczy? O co będzie pan walczyć?
Ja myślę, że ja nie będę niczym zaskakiwał, ponieważ moja praca jest znana mieszkańcom Włocławka i regionu. Będziemy dążyli do tego, żeby nasze cele były zrealizowane, cele regionalne, a więc przede wszystkim to, z czym borykamy się od wielu lat, czyli kwestia budowy tamy w okolicach Nieszawy czy Kocinka. Kluczowe decyzje będą podejmowane w Europie, w Komisji Europejskiej wtedy, gdy będziemy musieli już tłumaczyć się z tej inwestycji, dlaczego ją chcemy podjąć i dlaczego ona jest tak ważna dla naszego bezpieczeństwa. To tam będą te decyzje podejmowane. To także tam będą podejmowane decyzje o ważnych projektach międzynarodowych i wtedy głos regionu musi być bardzo, bardzo wyraźnie słyszalny. Także to jest mój najważniejszy element tego programu, ale oczywiście to są wybory dla nas wszystkich ważne także z jednego powodu. Za chwilę będziemy głosowali za jednością Europy, za tym, czy ta Europa będzie bezpieczna, będzie domem dla nas wszystkich, gdzie każdy naród będzie mógł realizować swoje cele. My chcemy rozwijać współpracę w Europie i wszyscy kandydaci, którzy są na tej liście, na pewno mają to w swoim programie.
Materiale.
No postaram się. Dobra, będę dzwonił do ciebie. No, cześć.